Czekajcie, może znajdziemy te rury. Czekajcie, może znajdziemy te rury. Rury. Jezus! Obraz mi szczerze! A! Ej, ja się zbliżam do niego! Nie, nie, nie zbliżam się. Gdzie ty jesteś, ty łysy planktonie? Nie ma go, dobra. Kur... Jezus, on tam stoi, ja go nie widziałem! O, już nie ma go. Jezus! Obraz mi szerzy! Uciekamy! Dobra? Slenderku, kochany mój przyjacielu! Jakiś lasek i człowiek. No i chuj, teraz już nie żyje. Czuję, jak, czuję jego oddech na moim odbycie. Moje włosy z odbytu są tak powiewane, jak, jakbym stał normalnie nad morzem. Czuję to! Za mną! Odwracamy się i... Jest za mną stał, kurwa, wiedziałem! Uwaga. Która to już będzie? I co pisze? Leave me alone. Czwarta! Czwarta! Uuuu! Jezus za mną stał! Jest! Widzę dziurę! Wchodzę do niej. Boże, jakie, jakie ja mam spocone ręce. Ja pierdolę, ja się boję jak baba. Aaaa! Ej, proszę pana. Czy ja tak się kurwa nie... Jezus! Dobra, przepraszam. Czuję, że Slender wchodzi mi głęboko w dupę, odwracamy się! I nie ma nikogo. Kurwa, kamera się wyłączyła!
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with